Siemanko mordeczki, chcieliście więcej dłuższego formatu? Proszę bardzo. Tomoden Vlog w wersji dłuższej. Dzisiaj Jerbusia, stacja ateizm. Jeszcze mm, transmisja sprzed dwóch tygodni. Dzisiaj na krótko do szkoły. Tak tylko, żeby coś tam odhaczyć, jakieś notatki, żeby nie mieć zaległości. I od dziesiątej dzisiaj na targu w Starachowicach giełda gier. Jadę sprzedać trochę gier, trochę sprzętu. W końcu spylę pewnie Playaka czwórkę Slima. Tak jest. Wszystko już spakowane. Potem po prostu od razu jadę na targ. I no cóż, mam nadzieję, że trochę się dostanie grosiwa za to zacnego. Pierdut. No i mordeczki, już śmigam póki co do szkoły. Dla tych, co nie wiedzą, moje zajęcia na florystyce to się odbywają w szkole dwunastce, to jest podstawówka, do której chodziłem akurat w latach dziewięć cztery dziewięć sześć. Potem akurat zmieniłem szkołę, bo wiecie, no, jestem niepełnosprawny, nie szło mi w dużej klasie, a w społeczniaku było akurat tak, że były mniejsze klasy, tak do mm, chyba dziesięciu osób. Dobra, ale to opowieść na kiedy indziej. E, patrzcie, jaka droga. E, nie jest najlepiej. E, trochę pościnało, bo chwycił mróz. E, dobrze, że akurat mam te kolce, które kupiłem w Martesie. Chociaż takie mini raczki by się przydały jednak. No i mordeczki, dzisiaj na zajęciach taki oto korsarz przygotowałem. Ślubniak. Naprawdę elegancko mi wyszedł. Zobaczcie, i goździk, i czosnek, tak, to fioletowe kulki to czosnek ozdobny. Naprawdę wyszło elegancko. Pierwszy raz akurat w szkole na vlogu. No, zajęcia są tutaj w szkole podstawowej w dwunastce, do której chodziłem w latach dziewięćdziesiątych. Pierdut. Mordeczki, zobaczcie, jak tu oblodzone jest przy szkole dwunastce. To już jest kopalniana. Ale patrzcie, jakie jest oblodzenie. No i to jest po prostu szczyt.
Niestety, no wiem, że nieekologiczne jest solenie, ale to jest o wiele bezpieczniejsze niż piaskowanie. No i jestem już tutaj na targu, mordeczki. Jest dużo, jak widzicie, gier tutaj na P S pięć. Jest Dead Island dwa, Wreckfest, e, oczywiście God of War Ragnarok, e, FIFA dwadzieścia pięć. Tak, wiem, oczywiście to się nazywa E A Sports F C, ale dla mnie to jest oczywiście FIFA nadal. Jest Cyberpunk, Endless Dungeon, jakaś akurat nówka sztuka, widzę zafoliowana. Jest tego trochę, ale ja potrzebuję sprzedać sprzęt i gry. No i mordeczki, deal zrobiony. Trzy stówki za tą oto konsolę, padzioszki i cztery gry. Pan ze Śląska?
Tak. Z Bielska Białej osobiście.
Z Bielska Białej. No to miło poznać. Tomasz się nazywam.
Rafał.
Miło mi. Zapraszam na moje kanały. Oczywiście Tomoden i Szama T V. Trzy stówki piechotą nie chodzi. A że potrzebuję hajsu, to się przyda. A jeszcze zobaczcie, mamy tutaj różne figurki z potworów i spółka. Nie ma mocniej. Jest i Kapitan Hak. Chyba. Są właśnie głównie i nie ma mocni. A tutaj jeszcze zobaczmy. O, proszę bardzo. Na y, dwójeczkę, na P S dwa. Legendarne Kod trójka. Jest Tekken piątka też. Uhuhu. Ja niestety nie posiadam y, Playaka dwójki. Są, widzę, też gry pecetowe tutaj. A tutaj? Yy, jaka to jest na PlayStation, ale na trójeczkę. Dziewiątka. O, proszę, jest też tutaj pecetowa wersja G T A. Piąteczki. Na P S trzy. O, siemanko. A ze sprzętu, proszę bardzo, yy, mamy trzysta sześćdziesiąt z Kinectem. Jest yy, Playak trójka. Ale to chyba... Tak, to chyba F A T jest. Przynajmniej tak mi się wydaje. Yy, o! Akurat są jednak gry na Switcha. Mm. Nawet patapony są. Mario, Monopoly. A tutaj mamy Xboxa One. Jest sporo akurat fajnych tytułów. E, tutaj Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jest tego naprawdę multum.
Jakbym miał akurat wam pokazywać każdy jeden tytuł, to by mi tu zeszło ze dwie godziny. A niestety jest, jest strasznie zimno. Zobaczcie, jaka perełka. Tak, Med dwójeczka, Kingdoms, Worms World Party. Jest naprawdę tego sporo. O, jest i Prince, dwa tony i Fallout Tactics. Okej, mordeczki, wyłowiłem perełkę Heroesi piątka. Ale nie wiem, czy będę nabywał drogą kupna, zobaczymy. Jeszcze Lego Harry Potter, ale akurat sprzedaję tą kolekcję, więc no, szczerze mówiąc, aż tak bardzo mi to Lego Harry Potter mi nie siadło. Prisoner of War, o kurde. No, kiedyś w to grałem na pececie. O ja, Stronghold dwójka. Z kolekcji klasyki też jest. A tutaj mamy y, dwie gry, które konkurowały ze sobą. Oblivion. Y, tutaj widzę, że to jest y, wersja chyba... Tak, to jest akurat niemiecka wersja. Y, ale mamy też polskie Two Worlds. Jak widzicie, obie pecetówki. Naprawdę y, ta gra Two Worlds, ja akurat ją przeszedłem kiedyś, dawno, dawno temu. Y, to akurat naprawdę nie jest zła, naprawdę powiem więcej, jest dobra. Obliviona przeszedłem i szczerze mówiąc, no to jest jeden z moich ulubionych Elder Scrollsów, ale Skyrima i tak nic nie przebije. Zobaczcie, Lego Lotr. Ja pierdziu, tego się nie spodziewałem, że, że taka gierka będzie. Tu macie wymagania. Poszłoby, tylko gdyby ten mój złomek akurat działał niepełnosprawny. O, jeszcze są Pokemony tutaj. Ale nie, to chyba jest na V H S-ie. Patrzcie na to. Może okładka zniszczona. Ale kurde, to jest Warcraft trójka. Pecetówka. I na Maca też to jest. Aj, tylko że germańska wersja. No to nie wiem, czy będę kupował. A zobaczcie tutaj na Playaka czwórkę. E, dwupak, Far Cry czwórka i piątka.
Tylko jaka to wersja? Willkommen in Krayat. Niestety niemiecka. Jest też Diablo trójka z dodatkiem Reaper of Souls. Ehm, Wersja polska. Kiedyś ją miałem, przeszedłem. Może zakupię, jeśli będzie dość tania. No, mordeczki lecę, bo zmarzłem. Niestety rękawiczek zapomniałem zabrać z domu. E, zaraz mam autobus. Podjadę sobie jeden przystanek, ale e, kurde, pod górę to e, po takim lodzie to jest e, masakra. E, a że mam go stąd, no to już muszę śmigać, bo jedenasta dwadzieścia dziewięć mam siódemkę. No i mordeczki, ja już na chacie mniej więcej ze dwie godziny, ale trochę sobie pograłem w K C D, nie nagrywając jeszcze nic. Teraz oglądam Radomiak. Radomiak gra dzisiaj, czyli przyjaciele Legii. Legia ma z nimi sztamę od dwa tysiące siedemnastego roku. Gra na wyjeździe z Medalikami, czyli z Rakowem Częstochowa. Ja teraz, jako że zarobiłem trochę hajsu, to w końcu spłacę zaległe rachunki, lecę do wpłatomatu. Oby był otwarty. No i mordeczki, znowu na dworze, eee, znowu na mieście. Trzeba z-, wpłacić ten hajs, a właściwie jego część. Sypie troszeczkę śnieżek. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że akurat znowu pokryje, że to białe ścierwo znowu pokryje miasto tak, jak dwunastego. Oj, wtedy to spóźniłem się na pociąg. A miałem jechać do Ostrowca. Śmigam mordeczki. No i mordeczki. Sprawdźmy. Otwarte. No i mordeczki. Ja już po wpłacie kasy idę do Żabki po jakieś ciperki czy tam chruperki. Ważne, żeby coś sobie przekąsić do meczu. Eee, no i co? Trzeba w końcu, kurde, zaległości spłacić. Niestety, przez moją głupotę Zablokowali mi połączenia, internet, es em esy wychodzące. Brawo ja. Po prostu przekładałem to z miesiąca na miesiąc i co? I kurde, w końcu się zbuntowali. Także bierzcie ze mnie przykład, a raczej, przepraszam, nie bierzcie ze mnie przykładu i płaćcie rachunki, bo inaczej może być lipa. Trzymajcie się, wielkie pozdro, elo. Pierdut. Przy okazji już tutaj remoncik zrobiony. Elo.